Dzień dobry, to ja L Ho i dziś obejrzymy sobie moje stare filmy. Wpadłam na ten pomysł, bo zapomniałam, że jeszcze mam Kinemastera. Zrobiłam na nim dwa filmy i jeden obejrzałam aż 5 razy. Więc jeden się nazywa Historia Demona 1, drugi z tym samym tytułem, ale ma dwa na końcu. I wiem, że byłam zjebanym dzieckiem i jestem. Więc po tym długim i nudnym wstępie zapraszam do oglądania. I przypominam, że to nagranie było stare i nie wiem, jak ja robiłam takie postaci. Chryste panie, co ja miałam w głowie. Czekaj, gdzie jego zjebana ręka wskazuje. Tylko sprzedam twoje zęby na AliExpress. Mam nadzieję, że ta część się wam też nie podobała, więc możecie zostawić łapę i suba. Jeśli chcecie drugą część, to piszta w komentarzach. Już czuję, że moje zdrowe komórki mózgowe już zniknęły.